Witam Was cieplutko na kanale Żyj Każdą Chwilą. Mamy dzisiaj weekendzik. Słuchajcie, moi kochani, chcę Wam pokazać pracę, super pracę moich dzieci. Jeszcze Krzysiu dzisiaj coś zrobi. O, patrzcie. Wiecie co, to jest dobra propozycja. Zamiast, mówię, tych gier, tych PlayStationów, tych Xboxów. Nie wiecie co, nie ma sensu. Zainwestujcie lepiej, moi kochani rodzice, w kreatywność. Ja powiem Wam szczerze, że ja z plastyki miałam trójkę, ale teraz przy dzieciaczkach poprawiła mi się ta ocena na piątkę. Proszę, tutaj mamy taką rybkę z papieru, a to jest Damiankowa rybka. Naprawdę bajer, bajer. O, patrzcie, normalnie prawdziwa rybcia. No i oczywiście Monisia zrobiła jeszcze, o, tutaj jeszcze Damianek zrobił kraba, ja zrobiłam taką rybkę, bo ja, jak wam wcześniej mówiłam, taka artystka jestem. W związku z tym to jeszcze stoi Benuś. Chciałam Wam jeszcze, moi kochani, powiedzieć o takich fajnych radach praktycznych. Taka mieszanka dzisiaj wszystkiego. Jeżeli macie problem z domyciem patelni, weźcie łyżeczkę pasty do zębów, łyżeczkę sody i łyżeczkę płynu do naczyń. Tak gdzieś na godzinkę albo dwie nawet zostawcie. Wszystko Wam zejdzie. Tak samo mam z garnkami. Jeżeli nie mogę domyć garnków, no to Monia wsypuje sól, zalewam, wiecie, gorącą wodą, zostawiam na noc, wszystko Wam zejdzie. I jeszcze taka rada praktyczna, też bardzo potrzebna. Jeżeli ktoś nie lubi czuć wiakalu w kuchni albo innej chemii, ja po prostu czyszczę swoje blaty wodą z octem i sodą oczyszczoną. To jest taki mój patent, gdzie nie używam chemii. I jeszcze chciałam Wam podziękować za 100 subskrypcji. Jest, hurra! <laughs> Bardzo się cieszę i bardzo Wam dziękuję. Będzie więcej filmików, mówię nie tylko o gotowaniu, nie tylko o pieczeniu, więc bardzo się cieszę z tych 100 subskrypcji. Doceniam każdy głosik i jestem bardzo szczęśliwa, że jest ta stówka. Więc bardzo Wam dziękuję. Całuski dla Was. Miłej niedzieli. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.